Hejka kochani, jestem w Ikei i tak tutaj przystanęłam na chwilę, bo zastanawiam się, czy zacząć od góry, czy od dołu. Co mi radzicie? Nie wiem, może mam chęć iść na górę, żeby zobaczyć te inspiracje. Tak, dalej się zastanawiam, ale odeszłam kawałek, żeby pokazać Wam z daleka. Fajnie te książki tutaj są tak zawieszone, nie? Ale dobra, zacznijmy od dołu, a górę zrobimy sobie następnym razem. Od samego początku, jak widzicie, akcent świąteczny. Czy to jest cena tych ciasteczek? Nie. No także fajnie, od razu człowiek łapie taki fajny klimacik. I to są ciasteczka imbirowe. A gdzie jest cena tych ciasteczek? O, tutaj, dobra, czyli mamy pół kilograma. Jakieś słoiczki z przetworami. I cóż to? Jakiś dżemik, ale co to za dżemik? A, to dżemik z borówek, czterysta gram, dziesięć złotych. Duża butla siedemset pięćdziesiąt mililitrów i to jest tradycyjny szwedzki napój bożonarodzeniowy z przyprawami takimi jak cynamon, kardamon i imbir. Najlepiej podawać na gorąco jako napój z rodzynkami i posiekanymi migdałami. Kto próbował, piszcie w komentarzu. I od razu pasujące poduchy kolorystycznie. Zobaczcie ten bordo i ta zieleń. No święta jak nic. Poliestrowe wypełnienie zachowuje swój kształt i zapewnia Twojemu ciału miękkie wsparcie. No okej. Tutaj mamy jak się z tym obsłużyć i poduszka ma wymiar trzydzieści na pięćdziesiąt osiem, cena siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. O ja, zobaczcie ile piernikowych chatek. Domki do samodzielnego sklejenia z ciasta piernikowego, do udekorowania lukrem i słodyczami. Tutaj obok jest od razu lukier doktora Oetkera, można sobie dokupić. Tutaj Wam zrobię takie zbliżenie, żebyście mogli się zapoznać z etykietą. No ładny ten domek. No to co, dekorujemy w te święta, co? <laughs> Domek trzysta gram za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, a to jest ten lukier, o którym Wam wspominałam, dziewięć dziewięćdziesiąt. Zestaw foremek czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kółko, dwa jelonki, serduszko, listek i gwiazdka, czyli sześć. O, tam je fajnie widać na tej desce, więc sobie podejdziemy. W ogóle fajna ta deska też, no nie? Wymiar deski czterdzieści sześć na pięćdziesiąt trzy centymetry, no i fajnie, że ma te rowki dookoła. Oczywiście deska wykonana z bambusa, czterdzieści dwa czterdzieści dziewięć. Pojemnik na sztućce, cztery przegródki. Metalowy, oczywiście nowość w Ikei, dwanaście na dwanaście centymetrów. Fajnie będzie prezentował się i na blacie, i w szufladzie. Można też go gdzieś zawiesić. dziewięć dziewięćdziesiąt, jakaś szczotka. Cóż to za szczotka? Idealna do czyszczenia większych powierzchni, takich jak ściany z kafelkami i zlewy. No fajnie. A cóż to za piękny róż? Podejdźmy. Może nie nowość, ale ładny kolor. I to jest dozownik do mydła, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. O, śliczne ściereczki.
Ale tutaj napisali fartuszek dziecięcy, także to nie jest cena tych ściereczek. Zaraz sprawdzimy. Wymiar pięćdziesiąt na siedemdziesiąt i one wyglądają tak jak tutaj. A to są już te fartuszki dziecięce. Bardzo ładne, więc sobie je zobaczymy, ale i tak rozglądam się za ceną tych ściereczek. Ale widzę, że tam obok są wyłożone, więc za chwilkę sobie podejdziemy. No i jest cena, jak widzicie, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast te zielone są troszeczkę mniejsze, czterdzieści pięć na sześćdziesiąt, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle fajny wybór ściereczek. Te tutaj pakowane po cztery sztuki, dziewięć złotych, wymiar czterdzieści pięć na sześćdziesiąt. A tutaj fartuszki. O, a tutaj ten czerwony, gwiazdki czy kwiatuszki. Na co wam to wygląda, na gwiazdki czy kwiatuszki? Świetny nóż do porcjowania ciasta surowego, czy to na pizzę, czy na chlebek, czy na cokolwiek tylko zechcecie. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I od razu do kompletu łopatka do ciasta, ładny kolor tego trzonka. Trzonek, wiadomo, tworzywo sztuczne. Łopatka stal nierdzewna, dwie sztuki, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Fajna świąteczna puszka, zobaczcie. Tutaj obok zaraz sobie zobaczymy to czerwone, ale ta zielona, no jaki sztosik, naprawdę mi się podoba. Wymiar dziesięć, trzy razy dziesięć centymetrów i cena siedem dziewięćdziesiąt dziewięć na herbatę czy na kawę. A obok już troszeczkę większa. I o, tutaj są w środku jakieś coś. A, czyli zestaw trzech puszek. O, i nawet tutaj są wyłożone. W centymetrach to będzie dwanaście, trzynaście i czternaście. I kubeczki. Ten jasno-różowy to nowość z kamionki cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a kolorystycznie taki wybór. Ale ten różowy bardzo, bardzo ładny, no nie? Zestaw filiżanek z połyskiem, kolorystycznie, tak jak tutaj widzicie, cztery sztuki, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Kolejna nowość, filiżanki ze spodkiem, cztery sztuki. To są te, które widzieliśmy poprzednio, tylko tutaj troszeczkę większe. Komplet czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i również ten jasno-różowy to nowość w tych kompletach. O, tutaj jakieś ciasteczka. Cóż to za ciasteczka? sto siedemdziesiąt sześć gram, słodkie kruche ciasteczka markizy z miękkim wypełnieniem waniliowym i owocowym kleksem o smaku malinowym. I kolejny kubeczek, taki słodki ptaszek na gałązce. Również nowość. Ale co to jest za ptaszek? Wróbel? I nowości w talerzach. Ładny ten zestaw kremowy, ale już podejdźmy do tego różowego. I tutaj cztery sztuki dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Talerzyk deserowy, natomiast głęboki trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i duży talerz trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, one wszystkie pakowane po cztery sztuki. A tutaj takie zbliżenie. Fajny jest też ten czarny zestaw, co myślicie? To też jest nowość, jeśli chodzi o głęboki talerz i płytki talerz. I do tego taki kubeczek.
Kolejne nowości, jeśli chodzi oczywiście o kolor, trzydzieści na osiemnaście wymiar, pakowane po cztery sztuki. Dobra, czarne sztućce, komplet dwadzieścia cztery sztuki. Ostatnio miałam zajawkę na złote, teraz chyba weźmiemy na czarne. No zobaczcie, ale to jest fajne. Co myślicie? Napiszcie w komentarzu. W ogóle zobaczymy sobie tutaj, jakie mają sztućce. Takie może większe zestawy, teraz przed świętami. Są większe zestawy, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ten za sto pięćdziesiąt dziewięć ma sześćdziesiąt sztuk, natomiast ten mniejszy trzydzieści sztuk. I oba fajne. Jeszcze rzut na całość. O, a tutaj a, zobaczmy te łyżeczki deserowe, a co? Tak, i to jest komplet sześciu sztuk, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ogólnie noże i widelce również w tej samej cenie. No i tutaj takie zwykłe paczuszki. A, zobaczmy. One są pakowane po cztery sztuki, pewnie każdy je zna, ale dla przypomnienia cena to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj łyżki, widelce, noże, wszystko. Można sobie skompletować.
A tutaj, cóż to? A, pojemniki na sztućce. Dobra, tutaj jest wyłożone. To jest jakieś tworzywo, nie wiem. Ale kolorek bardzo przyjemny. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Niby biel, niby brudna biel, no. Dla mnie taka brudna biel. Dobra, wykonane z porcelany skaleniowej. Nie wiem, co to jest, ale tak tutaj napisali. Zawartość to jest sześć talerzy dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, talerzyk osiemnaście na osiemnaście i talerz głęboki dwadzieścia na dwadzieścia po sześć sztuk. I ten zestaw sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście każdy element sprzedawany jest oddzielnie, więc z łatwością można sobie uzupełnić w razie, gdy coś się stłucze. Chodziła mi ta porcelana skaleniowa po głowie, więc sprawdziłam, co to jest i po prostu porcelana, która ma mniejszą wytrzymałość na uszkodzenia mechaniczne. Ładny talerzyk. Nowość. To jest taki ala dmuchawiec? Chyba tak. I do tego miseczka. Tak, chyba dmuchawce, nie? I ona trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. O, a tutaj ten talerzyk
idealnie pasujący do tego kubeczka, który oglądaliśmy na początku. Tak, no i tutaj wszystko na sztuki. Będzie mi bardzo miło, jeśli w tym momencie zostawicie łapkę pod filmem i napiszecie coś w komentarzu, cokolwiek co tylko zechcecie. Może być to choćby słowo talerz. Za wszystkie komentarze i łapki dziękuję. Złoty serwetnik, stal nierdzewna, metalizowany. No i co myślicie? Fajny, nie? Nie wiem, chyba go nigdy nie widziałam w Ikea, ale nie wiem, czy to jest jakaś nowość, czy też nie. Możecie napisać w komentarzu. No i tutaj część kubeczków, które już oglądaliśmy i powyżej te talerze. I teraz nie mam pewności, czy to są na pewno te talerze, ale nie, tak, to są te. Dobra, przecież jest informacja na dole, tak, i to są te same talerze, które oglądaliśmy.
No i ten kolor bardzo przyjemny. Dobra, lecimy dalej. Fajne grzybki, zobaczcie, jak fajnie ułożone, ale jest też ten serwetnik. Chciałam go Wam właśnie pokazać, jak on się prezentuje po wyjęciu z papierka. Misa do chłodzenia szampana, olbrzymia, jak widzicie. Nie będę jej ściągać, ale postaram się tak tutaj telefonem podjechać, żeby coś było widać. Co oni tu napisali? Rozmiar naczynia pozwala w nim przechować kilka butelek. Przyznaję, że prezentuje się całkiem nieźle. Kolejne buteleczki z zawartością to zapewne jakieś syropy. Tak, to jakaś borówka, jagoda. A ten czerwony tutaj stoi jako borówka, ale to nie jest borówka, to jest rabarbar. czterysta dziewięćdziesiąt pięć mililitrów. Nie wiem, nie piłam, jak piliście, to napiszcie w komentarzu. I ta tutaj jagoda.
To czerwone jednak może być borówką.
Guma silikonowa czternaście dziewięć. A, dobra, to jest guma na kostki lodu, na takie mega wielkie kostki lodu. Można w niej zamrozić liście mięty, świeże owoce, czy też plaster cytryny. No, chciałam wyjąć, ale nie da się. I świetna sprawa, pokrywko podkładka z bambusa. Można używać jako podstawki pod szklanki albo po prostu jako pokrywki na szklanki czy kubki. Dwie sztuki cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i jak tam, wpadło Wam coś w oko? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekawa. I nowość na szklaneczkach. Cztery sztuki, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Szkło bezbarwne, no i całkiem nieźle się prezentuje.
I do kompletu z tą tutaj karawką, karawka z korkiem. I szybki rzut z oddali. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czerwone kieliszki do wina. Fajna opcja na święta, ale się fajnie prezentują, co? Dobra, i tym akcentem będziemy kończyć. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Jutro kolejny przegląd z Ikei. Zapraszam.